Boże, czy to prawda była, czy to sen? Wydawało mnie się, że to ja tylko śnię, że to już ten sen mija, a nie, trzeba odtworzyć to wszystko. I właśnie powiedzieliście, że się chcecie spotkać, więc ja odtwarzałam po kolei, chociaż nie wszystko zdołałam odtworzyć. Pomyślałam o tym, tej podróży, o tym brudzie, o tym, o tej podróży barką. To wszystko takie naprawdę bardzo przykre, bardzo smutne. Ale cieszę się, że chcecie jednak wiedzieć, że chcecie jednak, ażeby nie została pustka po nas, żeby po nas jednak coś zostało. Te przykre, no i te troszeczkę, jeżeli mniej przykre wspomnienia, bo też takie bywały. Chociaż ta opowieść o tych naszych dobrych sąsiadkach, ale mówię, byli źli ludzie. Nie wszyscy byli dobrzy, nie byli wszyscy byli źli.
Stłoczeni w ciemnościach wagonów, jak sople zawisłe w powietrzu. W tą otchłań nieludzką rzuceni przez tych bez serc i sumieni. I w tajgach, w pustkowiu, wśród mrozu ciosali swoje przetrwanie, by pamięć ponieść o sobie i o tych, co nie przetrwali. Wierszami, pieśniami sławieni, w historiach krwią nasiąkniętych, stoją teraz jak drzewa, wspięte wysoko do nieba. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wczesnym rankiem Armia Czerwona przekracza granicę polską. Było to szesnaście dni po tym, jak Trzecia Rzesza pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zaatakowała Polskę. Polacy dostają jeden rozkaz. Z Sowietami nie walczyć.
Ludzi, którzy przeszkadzaliby w urządzaniu władzy radzieckiej, systemu radzieckiego w mieście, zaczęli usuwać. Więc najpierw usuwali prawników, lekarzy. Co jakiś czas pojawiały się wieści, że leśniczy już został aresztowany.
I przyszedł koniec na mojego, kres na mojego ojca. Pewnej nocy lutowej, było bardzo mroźnie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wpadli enkawudziści i kazali mu się ubierać. Więc ojciec się ubierał, nie, myśl, nie myśląc o tym, że coś się z nim dzieje, chociaż już podejrzewał, że coś się w mieście niedobrego dzieje. Zabrali go i ślad po nim zaginął.
dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku kończy się przyjaźń niemiecko-sowiecka. Tego dnia wojska trzeciej Rzeszy, Rumunii, Finlandii, Włoch, Węgier, Słowacji i Chorwacji atakują Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. Było to dzień po tym, jak odbyła się trzecia wywózka Polaków z Kresów Wschodnich na Sybir.
dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku też wpadli do naszego mieszkania żołnierze rosyjscy, bardzo straszni, to już pamiętam. W nocy hałas nastąpił, wszyscy zerwaliśmy się, a nas dość liczna rodzina była. Siedmioro dzieci i mama była. Ojca już nie było, ale mieszkali razem z nami dziadkowie. No cóż było robić? Trzeba było się spakować, dali tylko pół godziny i załadowali nas na furmankę, powieźli na dworzec. Na dworcu już stały wagony. Do tych wagonów załadowywano właśnie między innymi naszych sąsiadów. Na zewnątrz zaryglowano drzwi. Siedzieliśmy jak śledzie nabici, pięćdziesiąt osób w jednym wagonie. Były po bokach takie półki jakby, to prycze. Na tych pryczach każda rodzina była usadowiona, ale to były podwójne, to znaczy piętrowe. Miał szczęście ten, kto przy okienku był, bo czasami to okienko można było uchylić, pomimo też było zakratowane, ale tam powietrza trochę dochodziło. To był czerwiec, gorąco było, dusiliśmy się. Dziura w, w, w podłodze była zrobiona w sprawach fizjologicznych właśnie, to jako toaleta. Jakimś prześcieradłem zawieszono to miejsce, żeby można było jakoś to, to, tę toaletę odbywać. Pociąg szybko pędził, więc za Uralem pierwszy postój dopiero nastąpił. Tam mogliśmy wysiąść z wagonów, jeszcze pójść, chociaż pod konwojem ciągle to wszystko się odbywało. Żołnierze z nami jechali. Gdzieś tak około Połowy lipca znaleźliśmy się w miejscowości Barnaul. Tam przesiedlono nas na statek, to znaczy barkę. Na barce też warunki były okropne. Jęk dzieci, płacz. Je, każde dziecko przypomniało sobie, co ono lubiło w, jeść. Jedno płacze, babciu, kiełbaski, drugie kwaśnego mleczka, a jeszcze inne słodkiej bułki. To tak mój brat lamentował, najmłodszy dwa latka wówczas miał słodkiej bułki. A skąd miała mama czy ktoś wziąć? Więc na tej barce płynęliśmy w górę rzeki Ob, aż do miejscowości Bijsk. Wysiedliśmy, jeszcze czekaliśmy chyba nad rzeką dwa tygodnie, wtedy przyjechały samochody i nas rozwieziono, rozwożono w różne miejsca. Zostawiono w miejscowości Toguł, Stary Toguł. To była taka duża wieś leżąca w Ałtajskim kraju, Togulski rejon, dzierewnia Stary Toguł, tak się nazywała ta wioska. Był tam kołchoz. Przedsiędaciel, okazało się, był bardzo dobrym człowiekiem. To też był, znaczy, potomek zesłańców. Przywitał nas serdecznie. Co prawda powiedział, że wy tu przyjechaliście, co prawda nie na rok, nie na dwa, ale na pewno na długie lata, a może i do końca życia tu pozostaniecie. A żeby przetrwać, przeżyć, musicie iść do pracy. Przysłał nam warzywa, trochę owoców, wtedy pomidory były i dzbanek miodu, bo ten kołchoz był dobrze prowadzony. Przyroda była przepiękna, stepy wokół. Nie było lasów, nie było wysokich drzew. Dlaczego? Dlatego, że lato było bardzo krótkie. Bardzo szybko śnieg się topił, zboża, siano, zboża szybko rosły, ale nie wszystkie można było zebrać, bo nie było ludzi. Zostali tylko starcy, dzieci, kobiety, a to wszystko szło na front. I cokolwiek wyprodukowano tam na Syberii, wszystko wywożono na front. Także jeżeli chodzi o głód, to bardzo cierpieliśmy. Chłód bardzo cierpieliśmy. Do tego jeszcze pojawiły się, pojawiło się robactwo. Nie było żadnych środków higienicznych. Nie było wody w zimie, trzeba było stopić śnieg albo do rzeki iść do prze-, przerębli. Pojawiły się prusaki, które chowają się w dzień, a w nocy spadają z sufitu ze wszystkich stron i bardzo gryzą. A później jeszcze pojawiły się, ponieważ powiedziałam, to był stary bardzo budynek, pluskwy. Pluskwy latami mogą siedzieć, czekając na krew. Kiedy poczuły krew, wtedy dobijały się do nas i normalnie ciało gryzły.
Tam było bardzo surowo karane, jeżeli ktoś coś ukradł. Niech to na polu się zmarnuje, niech zgnije zboże, ale ci nie wolno zabrać tego. I często się zdarzało, że kobiety w butach przeniosły trochę zboża. Jeżeli znaleźli, to wysyłali do, do więzienia. To była surowa kara wówczas, nawet i na pół roku i więcej. Była duża izba. W tej izbie stał piec, stół, jakaś tam ława do siedzenia, a do spania to myśmy zrobili też takie prycze, bo nic tam nie było. W lecie spaliśmy na podłodze, a w, w zimie na piecu, który ogrzewaliśmy gałęziami, bo tam jedynie rosły gałęzie, jak wierzba. I w tym domu właśnie myśmy mieszkali, mieszkała jeszcze rodzina niemiecka i mieszkała jeszcze rodzina rosyjska. Rosjanka wdowa samotnie wychowywała czwórkę dzieci. I też jej pomagaliśmy, skoro ona poszła do pracy, a to małe, maleńkie dziecko kwiliło, pomagaliśmy jej. Ona też, ona w stosunku do nas była bardzo sympatyczna. Dziecko zachorowało pani Szyćkowej. Jechała, miał wtedy osiem miesięcy chłopczyk, który wyjechał z Polski, a tam bardzo krzywicę dostał, brzuszek wydęty. I pani Szyćkowa przychodzi do mamy, mówi, Kostek mój umiera. Mama mówi, nie, Kostek nie umiera, on chce żyć, popatrzę na oczka jego, chce żyć, ale jemu trzeba mleka. Poszła do tego przedsiębiorca, do tego kołchozu, do tego przewodniczącego i mówi, a on powiedział tak, proszę do dojarki pójść, napisał na karteczce, żeby codziennie litr mleka wydawała tej kobiecie. I faktycznie dostawała codziennie litr mleka i ten Kostek stanął na nogi, tam podrósł, no miał krzywicę, bo to wiadomo, że to już pozostało, ale wrócił do Polski, mieszka w tej chwili w Żarach. Pierwsze święta jeszcze byli bracia. Mama przygotowała, to były święta Bożego Narodzenia. Mama przygotowała jakiś śledzik, przyniosła, tak, przyniosła z kołchozu. Siostra chleba troszeczkę więcej przyniosła.
Ale poza tym nic tam takiego nie było. Choinki nie było, no bo tam w ogóle u nas nie było drzew. Ale pomodliliśmy się, to co było, poczęstowaliśmy się, chlebem przełamaliśmy i pożyczyliśmy sobie do czekania lepszych świąt, ale już w Polsce. Tymczasem ta Polska dopiero nastąpiła za pięć lat. To były bardzo smutne święta. Z chwilą, kiedy wybiegłam z domu, mróz, no trudno mi powiedzieć, czterdzieści stopni nawet y, był. A ja leciutko ubrana biegłam, do szkoły miałam z półtora kilometra. Rosjanki otwierały drzwi, mówię, Mania Palaczka, Mania biegnie. Otwierały drzwi, żebym ja się zagrzała. Ja się przez jakiś czas zagrzałam w tym mieszkaniu, pobiegłam dalej. Dalej również inna, czyli między nami były relacje takie raczej przyjazne. Tam, gdzie ja się znalazłam, tam, gdzie moje koleżanki mówiły, to y, nie można powiedzieć, żeby oni byli faktycznie tak okrutni. Było źle w niektórych miejscach, ale nie można wszystkich uogólniać. Ja bym nie, nie, nie traktowała tak wszystkich Rosjan, że są akurat źli, okrutni.
ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kończy się piekło drugiej wojny światowej. Niemcy podpisują akt bezwarunkowej kapitulacji. Dla wielu Polaków wojna nie kończy się.
Człowiek nie kamień. Człowiek potrafi wszystko przeżyć, jeżeli ma mocną psychikę. A to jest najważniejsze, żeby się, tak jak mama zawsze mówiła, nie załamywać się, nie poddawać się. Trzeba po prostu starać się umieć przetrwać, chociaż było bardzo ciężko.
Spocznijcie już teraz w pokoju, w niebiosach, pośród aniołów, a Pan Bóg wam rany uleczy i za cierpienia pocieszy. I alleluja śpiewajcie, pieśń zwycięzców i świętych, i w szatach białych zatańczcie, radośnie, jak małe dzieci.
Miast kresowych, wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad dwieście lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak i w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg.
Wróciły te wszystkie wspomnienia w mojej pamięci. I to ja wam serdecznie dziękuję za to, że wy chcecie, że chcecie to utrwalić. Smutne, bolesne, ale prawdziwe wydarzenia.